Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas rozpocząć Puchar Świata w lotach narciarskich. Zmagania o małą kryształową kulę. Po wczorajszych duetach można powiedzieć, że oczekiwania były ciut większe względem Polski tutaj, przed ostatnim skokiem i tam, bo i tu, i tu mieliśmy szansę na trzecie miejsce i to byliśmy na tym trzecim miejscu. Wystarczyło je utrzymać, a tutaj Kamil Stoch z upadkiem, a w rzeczywistości Aleksander Zniszczoł skoczył tylko swoje, nic powyżej tego progu, co wszyscy od niego oczekiwali. A szkoda, bo takiej szansy już w tym sezonie może nie być. Trzeba było ją wykorzystać. To były ostatnie duety, więc patrząc, że cały czas mamy tylko to jedno podium, a zarazem jedno historyczne zwycięstwo w pierwszych duetach, to trochę słabo to wygląda. Że poza tym wynikiem ani jednego miejsca w top 3 nawet nie było. I nawet w top 4, bo najwyżej to byliśmy właśnie dzisiaj na piątym miejscu, bo tak to szóste w Wiśle, Rasnowie i... Nie, w Rasnowie było chyba piąte. Nie pamiętam, ale gdzieś tego typu wynik. Ale zanim konkurs się rozpocznie, przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i dzwoneczka, nie trzeba, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Już jutro kolejny konkurs indywidualny, a potem Lahti, Rower i zawody w Planicy. Trzymajmy kciuki za Polaków. Skład Polski to Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Aleksander Zniszczoł i tyle w rzeczywistości, a tutaj jeszcze zasilą naszą kadrę Andrzej Stękała. Zawody rozpocznie młodziutki Amerykanin Tate France. W konkursie duetów pierwszy skok taki średni, bym powiedział, według mnie, a w drugiej próbie bardzo niezły wynik, ponad 210 metrów. A teraz Tate bliżej tego pierwszego skoku. Czy da to awans? Nie wiem, lekki wiatr z przodu, chociaż niska belka startowa może w tym przypadku pomóc, by taka odległość starczyła do awansu. Kolejny skok, który zobaczymy, to skok Benedikta Holuba, którego właśnie próba w treningu spowodowała, że było tylko 12 ekip w duetach, bo Czesi się wystraszyli po tym upadku. Radek, jak zobaczył na górze, że Benedikt Holub spadł, po prostu na ziemię się wycofał. Bez walki, a teraz Benedikt Holub skacze naprawdę ładnie. I może w rzeczywistości by tak było. Nie wiadomo, czy Czesi wystartują w konkursie indywidualnym, a właśnie w kwalifikacjach do niego, bo jednak strach może być. Obaj się wystraszyli tego upadku jednego z nich. Trochę dziwnie to brzmi. A kolejny zawodnik na starcie, którego skok ujrzymy, to Finn Braun. Debiutuje na skoczni Mamucie i reprezentant Niemiec. Potencjał tam w miarę jest w nim. Nie jest już juniorem, ale zapowiadał się na pewno ciut lepiej niż na razie się spełni. Ale przyszedł czas na debiut na Mamucie. Skok tutaj średni. W rzeczywistości też sobie średnio radził na tym obiekcie. 173,5. 12 miejsce.
Nie ma tragedii. Chociaż czy nie ma tragedii? Ostatnia lokata. Dopiero debiut, ma jeszcze swój czas. Kolejny skok, co zobaczymy, to skok Andrzeja Stękały. Czas na pierwszego z naszych. Trzymajmy kciuki za Polaka. Jętker 95 na Twitchu. Ile skoczy nasz najmłodszy składu, co pojechał do Oberstdorfu? Jest młodszy tej czwórki, co pojechał w rzeczywistości. I solidna próba Andrzeja. 205 metrów, 9 punktów odjętych, ale dopiero szósta nota. Może nie starczyć do awansu, bo ponad 20 skoczków odpada. Chociaż wszystko i tak się okaże w najbliższych próbach. Teraz zobaczymy skok Aleksandra Zniszczoła, naszej największej nadziei tutaj. 2 razy szósty w treningach. Wydawało się, że przypieczętuje to dobrymi duetami. Tam dziewiąta nota, był słabszy od Piotrka. A jak będzie teraz? Trzymajmy kciuki za Aleksandra Zniszczoła. Dobre wyjście z progu i wysoka sylwetka w locie, leci wysoko Olek. To jest genialna próba naszego reprezentanta. Pod HS skoczy z 231,5 metra, 7 punktów odjętych. I jaka nota, obejmuje prowadzenie. Co do noty, to podobno miał w konkursie duetów w pierwszej serii. Drugiej nie pamiętam jaką. Zobaczmy również skok kolejnego tak jakby antylotnika Filipa Rajmunda. Cały czas jego walka o osiągnięcie 200 metra jest skończona niepowodzeniem. Niestety dla niego. A stety dla kilku słabszych skoczków, co dzięki temu daje radę awansować do zawodów. Tutaj Filip Rajmund skacze tragicznie. I on raczej loty według mnie może sobie odpuścić już. Nie ma sensu, by dalej się męczył na mamutach. Na pewno nie w tym sezonie. Powinien zrobić sobie jakąś przerwę. I teraz czas na Kamila. Czy Andrzej Stękała? No raczej nie awansuje bez drugim oczekującym. Chociaż może zawsze ktoś zepsuć. Ale teraz trzymajmy kciuki za trzykrotnego złotego medalistę Igrzysk Olimpijskich. Kamila Stocha. Delikatnie spóźnione wyjście z progu, jak to on zawsze, ale ładnie porządne w locie Kamil. I to jest bardzo dobra próba naszego mistrza. 226 metrów, 4 punkty odjęte i druga nota. Jedynie przegrywa z Aleksandrem Zniszczołem. Jak na razie te kwalifikacje toczą się dla nas wybitnie.
Wybitnie dobrze oczywiście. Powstał czterech skoczków, w tym dwóch Polaków, a na prowadzeniu z Michał Hayböck przed Olkiem i Kamilem. Jest szansa na dwóch Polaków w top 3. Chociaż nie byłbym tego pewien, ale w top 5 raczej będzie. A teraz Piotr Żyła, trzymajmy kciuki dla kogoś, kto naprawdę się odnalazł w konkursie duetów. Po treningach wydawało się, że nie powinien tu wystartować, że te treningi naprawdę słabe w wykonaniu Piotrka, ale konkurs udany, a teraz czy starczy na awans 203,5, czy punkty odjęte? Jest w konkursie, co najważniejsze. Udało się. Brawo Piotrek. Spełnił cel minimum. Ale musi na pewno lepiej w konkursie niż w tej 30. I teraz ostatni z naszych Dawid Kubacki. Skoki na treningach średnie. Jak będzie teraz złe wyjście z progu, leci za nisko ze skokiem, nie będzie awansu Dawida. Krótko. Cały czas nie przekroczył 200 metra. 192 metry, dopiero 55 lokata. Więc tylko trzech naszych w konkursie. A dwóch powinno być w grze o podium. Patrząc na kwalifikacje, bo wygrywa Hayböck przed Zniszczołem i Stochem. Nikt by się nie obraził, gdyby tak się potoczył konkurs indywidualny. Piotr Żyła jeszcze w zawodach zabrakło Andrzejowi zaledwie 0,2 punktów. Szkoda, ale może lepiej będzie w zawodach z Piotrem na przykład, że wejdzie do 30, a Kamil skoczą swoje. Ale zawody rozpoczyna Valentin Foubert. Reprezentant Francji naprawdę ładnie sobie poradził na mamucie. Dwa razy przekroczył 200 metr, w trzecim skoku tego się nie udało, ale później skakali bardzo krótko i tak naprawdę gdyby to sumować, to moim zdaniem miałby jedną z lepszych not ostatniej serii zawodów duetów. Teraz skacze 189 metrów i jest bez szans na punkty. Niestety. Może że Servette zdobędzie, kto wie. Ja bym zobaczył tutaj próbę Kevina Bicknera. Prowadzi Jewhen Marusiak po naprawdę genialnej próbie. A Kevin Bickner, 13 numer startowy, ma umiejętności lotnicze, niestety treningi słabe. W czołowej trójce od końca dwa razy ukończył. Nie miał szans wystartować dueta, kiedy Tate France i Eric Belshaw radzi sobie naprawdę dobrze. A Kevin Bickner skacze poniżej 200 metra, bo 198,5, aż 10 punktów odjętych. Miał dobre warunki, których niestety nie wykorzystał. Szkoda. Eric Belshaw raczej punkty zdobędzie. Ale teraz po 15 skoczkach, gdzie aktualnie ostatnim z awansem jest Niko Kytösaho, melduje się pierwszy z naszych. Aleksander Zniszczoł, 223,5 metry prowadzi, potrzebuje Olek. Trzymajmy kciuki za najmłodszego w rzeczywistości, co się wybrali na te zawody Polaków. Mamy najstarszą kadrę. Wszyscy powyżej 30 roku życia, Aleksander Zniszczoł.
Bardzo dobra próba Olka, znaczy rocznikowo powyżej 30. 228, drugie miejsce, aż 10 punktów odjętych. No ta linia nie wskazywała, że będzie miał aż tak dobre warunki, ale wykorzystał najważniejsze. W serii finałowej będzie walka o coś więcej. Teraz przyjrzyjmy się próbie Domena Prevca. Reprezentant Słowenii nieoczekiwanie okazał się dominatorem treningów, wygrał oba. W konkursie duetów Słoweńcy zdominowali, oni Timi Zajc skakali wybitnie. I o ponad 20 punktów wygrali te zawody. A teraz Domen Prevc raczej będzie zawiedziony po tym skoku. 214,5 metra, 5 punktów odjętych. Dopiero ósma lokata, oczywiście z awansem, ale on oczekiwał czegoś więcej. Raczej wszyscy jesteśmy tego pewni. Na prowadzeniu cały czas Jewhen Marusiak przed Aleksandrem Zniszczołem. Na belce siada kolejny z naszych. Dwukrotny zdobywca kryształowej kuli. Brakuje mu w lotach osiągnięć, bo jednak tylko srebro mistrza świata w lotach i brak małej kryształowej kuli. Kamil Stoch. Tam w 2018 roku niedużo przegrał z Andreasem Stjernenem. Kamil, może w tym roku? 226,5 metra, aż 13 punktów odjętych. Miał bardzo dobre warunki, dopiero czwarta nota. Jednak nasi wykorzystują te sprzyjające wiatry. I kolejnym, już ostatnim naszym skoczkiem w tych zawodach jest Piotr Żyła. Na prowadzeniu Timi Zajc przed Jewhenem Marusiakiem. Trzeci jest Aleksander Zniszczoł, siódmy Kamil Stoch. Obaj nasi reprezentanci są bez wątpienia w grze o podium. A ile skoczy Piotrek? 227 prowadzi. Trzymajmy kciuki. Ma dobre warunki, tylko musi je wykorzystać. Tak jakby ciut źle się wybił, ale ma to noszenie. Leci w powietrzu i przekracza 220 metr. 220,5, 10 punktów odjętych, dopiero 13 nota, ale cały czas nie jest taka duża strata, żeby już odpaść z rywalizacji. Wszystko jest możliwe. Na pewno będzie sensacja po pierwszej serii, bo prowadzi Timi Zajc przed Jewhenem Marusiakiem i Aleksandrem Zniszczołem. Tutaj miejsce Olka w top 3 nie jest aż tak dużą niespodzianką jak miejsce Jewhena Marusiaka. W czołowej dziesiątce jeszcze Kamil Stoch, 14. miejsce Piotra Żyły. Poza serią finałową Pius Paschke, Kristoffer Eriksen Sundal, Daniel Huber i Halvor Granerud. Nieudany powrót Norwega. Niestety dla niego. I czas na rundę finałową, którą rozpocznie Erik Belshaw. Zaskoczył mnie przed, bo nie wiem, czy tych, co oglądałem, napiszcie w komentarzu. Swoją pierwszą próbą na treningu, kiedy skoczył naprawdę w ciężkich warunkach, ponad 30 punktów dodanych, ponad 210 metrów, odnalazł się idealnie na tym mamucie, radzi sobie dobrze, a teraz to udowanie Erik Belshaw. 213 metrów, tylko punkt odjęty, to będzie atak na miejsce, może i top 20? Kto wie, bo to naprawdę dobry skok Amerykanina.
Kolejny skok, który ujrzymy, to będzie próba... A w ogóle Markus Eisenbichler to zapunktował. W rzeczywistości nie startuje, ale... Szkoda. Artiego Aigro, 220 metrów w pierwszej serii. Tutaj też treningi niezłe, nie miał nikogo do duetu niestety wystartować, bo Kevin Malcew się nie pojawił, a Kaimar Wagul jest trochę za młody na mamuty. Tutaj Kevin Artie Aigro raczej zadowolony z tej próby nie będzie. Poniżej 200 metra, zaledwie 2,6 odjęte za wiatr. Siódme miejsce. Skończy pewnie z jednym punktem, chociaż niektóry tak, za Markusem Eisenbichlerem. Niestety. Przed skokiem pierwszego z naszych serii finałowej prowadzi Ryoyu Kobayashi przed Domenem Prevcem. Ta dwójka ma sporą przewagę nad trzecim Mariusem Lindvikiem. I raczej do top 3 Piotrek powinien skoczyć. 223,5 było już prowadzenie. Trzymajmy kciuki za Piotra. Złe wyjście z progu, niestety. Nisko w locie leci Piotrek i krótko. 180 ile? 170 na 6,5. Czy tylko punkty odjęte również nie onoszenie i ostatnia 17 lokata. Niestety. Nie zaliczę tych zawodów do udanych Piotr Żyła. Ale może jutro będzie odkucie. A my przyjrzyjmy się skokowi Robina Pedersena. Udany mistrzostwa świata w lotach. Później ciut słabsza forma. Wydawało się, że po tym jak dominował w pucharze kontynentalnym będzie mocniejszy. Ale jak skoczy teraz Robin Pedersen? Spóźnił na progu. Leci nisko, ale ze skokiem i spada. Tak to jest z warunkami, bo i Piotrek i on zawalają swe próby. Dopiero 16 nota. Jeszcze za Markusem Eisenbichlerem, który jednak trochę tych punktów zdobędzie. I my teraz czekamy, aż się może warunki poprawiły. Jak nie, to szkoda, ale na belce zasiada Kamil Stoch. Zwycięzca konkursu na tej właśnie obiekcie w 2019 roku. Czy powtórzy swą próbę właśnie z tego konkursu? Czy mamy kciuki? Złe wyjście z progu, bardzo złe wyjście z progu Kamila i to jest bardzo krótka odległość. 180 metrów, 4 punkty odjęte, spadek na dopiero 22 lokatę. Nie tak wyobrażaliśmy sobie dzisiejsze zawody, niestety. Przyznaj jedynie Piotra Żyłę. Moim zdaniem zostaje czoła piątka i warto zobaczyć skok Giovanniego Brazzadoli. Szansa na najwyższy wynik Włocha od czasów Andrei Morawskiego i jego trzeciego miejsca w Oberstdorfie na dużym obiekcie, ale Giovanni wyszedł dobrze z progu, leci wysoko nad zeskokiem. To będzie piękna próba Włocha! Tylko czy starczy na prowadzenie? 231 metrów, aż 7 punktów odjętych. Jest pierwszy, brawo Giovanni, jest top 5. A moim zdaniem to jest skok na podium.
Zostało trzech takich niepewnych postaci: Daniel Tschofenig, Aleksander Zniszczoł, Jewhen Marusiak oraz raczej skoczek, kto ma szansę to wygrać, Timi Zajc. Daniel Tschofenig skacze krótko, 219 metrów. Czas na Olka. Musi się poprawić względem Kamila i Piotra. Na pewno 228,5 by prowadzić. Trzymają kciuki, jak najlepszy skok wykonuje Aleksandra Zniszczoła. Spóźnione wyjście z progu. Leci mimo wszystko, łapie to noszenie Olek i to skok solidny. Podobny do serii finałowej duetów 209,5, 3 punkty odjęte, dopiero ósme miejsce, jest top 10. Ale po raz kolejny w karierze marnuje szansę na być może jedno, nie wiem, na podium. Szkoda. Zostało dwóch do końca. Ile skoczy Jewhen Marusiak? Spada na 13. miejsce. Został jeden. Timi Zajc. Timi Zajc czy Giovanni Bresadola? Kto wygra dzisiejszy konkurs? Czy Timi Zajc wytrzyma tą presję? Podczas Mistrzostw Świata w lotach nie wytrzymał. Spadł na trzecie miejsce. A jak będzie teraz? Słoweńcy trzymają na pewno za niego kciuki. Leci wysoko Timi Zajc. Ale czy starczy tego wiatru i wygrywa ten konkurs z pewną przewagą. Udowadnia, że jest wybitnym lotnikiem. 234 metry, 6 punktów za wiatr i wygrywa to Timi Zajc przed Giovanni Bresadolą o 10 punktów. Podium raczej rozskoczyło. 9. Aleksander Zniszczoł. Niestety Kamil 29, Piotrek 30. Liczymy na poprawę jutro. Niemcy będą mieli ciekawą zagwozdkę. Kogo wystawić w drugim konkursie? Bo Geiger, Wellinger raczej pewni. Pewnie Leyhe, Hamann i czy Schmidt, czy Eisenbichler. Eisenbichler bardziej pewność odległości i doświadczenie. Być może ostatni start byłby to jego karierze. A wygrywa Timi Zajc i idzie naprawdę blisko jest już zdobycia małej kryształowej kuli, bo u siebie pewnie będzie naprawdę na dobrej formie. Vikersund to właśnie tam odblokował swój gen lotnika. Jutrzejszy konkurs, kto wie. Giovanni Bresadola raczej mniejsze szanse, żeby tam zawalczyć z Timim, ale top 3 jest możliwe w wykonaniu Włocha. Trzeba to powiedzieć jasno. Włosi mają naprawdę dobrą dwójkę lotników, bo i Giovanni, i Alex Insam radzą sobie na tego typu obiektach. Są dobrymi lotnikami. Niestety poza nimi jest z tym problem, bo Francesco Cecon boi się latać. Ma lot, jest antylotnikiem. Andrea Kappenberger. Po nim wszystko jest możliwe. W klasyfikacji Pucharu Narodów w Pucharze Świata w lotach prowadzi Słowenia o 9 punktów nad Austrią. Polska na szóstym miejscu. Na pewno oczekuje poprawy jutro. I zawalczenie o wyprzedzenie Finlandii Włochów będzie bardzo ciężko. Więc przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów i cześć!